Także jeśli chodzi o taką szybkość i responsywność, tutaj naprawdę jest duża różnica. Ten aparat działa po prostu znacznie szybciej. Ale jeśli chodzi docelowo o jakość obrazka, to są dokładnie takie same matryce. Tak samo jak w tym aparacie, jak w G F X pięćdziesiąt R, jak co ciekawe na przykład też w Hasselbladzie X jeden D albo w Pentaxie sześć cztery pięć Z, o którym też ostatnio wypuszczałem odcinek. To jest wszystko jedna i ta sama matryca, wyprodukowana swoją drogą przez Sony. <laughs> Wracając do obrazka. Obrazek jest niesamowicie satysfakcjonujący, jest super pojemny, można wyciągać jakieś kosmiczne rzeczy i ze świateł, i z cieni. Można na tym obrazku pracować postprodukcyjnie bardzo intensywnie i on jest naprawdę super plastyczny i super wytrzymały. Co jeśli chodzi o taką profesjonalną fotografię komercyjną, w moim przypadku, w wielu przypadkach moich realizacji jednak robię jakieś takie rzeczy fotografii obiektowej, fotografii dokumentacyjnej, czy też fotografii, nie wiem, architektury, czy architektury wnętrz. Jednak tutaj jest to naprawdę bardzo duży krok do przodu, jeśli chodzi o taką jakość obrazu i potem możliwość pracy z nim.